Jak co roku miasto organizowało konkurs ofert na wspieranie realizacji zadań publicznych. Konkurs przeznaczony był dla organizacji pozarządowych realizujących zadania na rzecz mieszkańców naszego miasta. W tym roku dotacje na realizację zadań publicznych w obszarze kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego otrzymało szesnaście organizacji pozarządowych. Dzisiaj w ratuszu odbyło się podpisanie umów.
Tak liczna reprezentacja obszaru kultury świadczy o tym, że w naszym mieście jest wiele organizacji pozarządowych, które bardzo chętnie realizują zadania z tego właśnie obszaru. Choć muszę Państwu powiedzieć, że patrząc na statystyki i to, co dzieje się w Kołobrzegu w obszarze kultury, to mogę powiedzieć, że napawa mnie to dumą i optymizmem, bo ponad sześćset siedemdziesiąt wydarzeń przygotowanych w ciągu jednego roku przez nasze instytucje kultury świadczy o tym, że no jako samorząd dokładamy wszelkich starań, żeby nasze instytucje realizowały zgodnie z potrzebami mieszkańców swoje zadania.
Na realizację dwudziestu ośmiu zadań miasto przeznaczyło dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych.
Staramy się utrzymać poziom z ubiegłego roku i mam nadzieję, że przygotowując w drugim półroczu budżet na kolejny rok, tych środków będzie można nieco więcej wygospodarować, że po prostu ta trudna sytuacja budżetowa ulegnie poprawie. Proszę Państwa, to co dla mnie również jest niesłychanie ważne, to to, że Państwo, dzięki Państwu rozwijamy zainteresowanie kulturą, ale również wzmacniamy więzi z tym obszarem i podnosimy kompetencje kulturowe w różnym wieku, bo jak popatrzymy na zadania, które realizujecie i to całe spektrum zadań, które Państwo realizujecie i do jakiej grupy wiekowej je kierujecie, to można powiedzieć, że tak naprawdę od wieku przedszkolnego aż do wieku senioralnego i to jest bardzo budujące. I to, czego chciałabym Państwu życzyć, to przede wszystkim wielkiej radości z tego, co robicie, poczucia satysfakcji. We mnie macie wielkie wsparcie. Sama często korzystam z tych propozycji, które przygotowujecie i uczestniczę w tych wydarzeniach, bo one są naprawdę na bardzo wysokim poziomie.